Halo, ja jestem Kacproo, witam was w kolejnym odcinku z gry Metin dwa. I tak, na serwerze Polska rozpoczął się event walentynkowy z, boss, z bossów. Z potworów lecą nam róże i czekoladki, a z chyba metinów i chyba z metinów i bossów lecą nam szkaty Amora. Tak strzelam, że lecą, nie wiem, zobaczymy. Pobijemy to zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ja postanowiłem wziąć udział w tym evencie, ale dla tych róż i czekolad bardziej, ponieważ lecą z nich bodzie. Ja zamierzam niedługo ulepszać żela do plus dziewięć, więc jest mi potrzebna naprawdę masa bodzi. Mm. No i co? Bez tam jakiegoś zbędnego gadania. Ja sobie podrobię tutaj, tylko chcę wam jeszcze pokazać mniej więcej, jak to wygląda tym dropem, bo ja już jedną turę sobie zrobiłem taką jakby. No i jestem zadowolony, dużo tego leci dosyć. Pobijemy też sobie metki, pobijemy też sobie bossy, ale to na wszystkich postaciach mm, moich, które mam, to będą metki tam w M dwa, w lesie, Red Lesie, tutaj na tych nowych mapkach. No i zobaczymy, co tam nam z tego ciekawego poleci. Dobra, więc widzimy się przy właśnie biciu tych metków lub otwieraniu skrzyni. Zobaczymy, co tam szybciej zgromadzę, o tak, może bardziej powiedzmy. Dobra, dowiedziałem się, że szkaty Amora nie lecą z żadnych metków i bossów, jednak tylko z I S A, tak jak myślałem, więc weźmiemy sobie na start, otworzymy siedemdziesiąt pięć czerwonych róż i zobaczymy, co nam z tego ciekawego poleci, więc co, zaczynajmy.
Do you remember how you held me then? Now you got me reaching out. And do you see you got me falling in more times than I can get out?
Więc tak, mamy dwa pudełka z tym petem, jednego bodzia, trzy skrzynie z odłamkami, dwie fasolki zen, no i reszta to jest syf. Reszta to jest syf, który pójdzie do handlarki, więc no to by było na tyle z tych siedemdziesięciu pięciu i ja lecę zrobić dalej. I otwieranie kolejnych sześćdziesięciu róż. Zobaczymy, co nam teraz ciekawego poleci. No i mamy jedną skrzynkę z Walentem, zero boci, zero fasolek, dziewięć skrzynek z odłamkami. Reszta to są poty i autopoty, więc no tak średni tym razem drop. Dobra, widzimy się przy otwieraniu kolejnych róż.
Trying so hard not to keep you, to keep you. How long do I got to keep you, to keep you? Do you remember how you held me then? Now you got me reaching out, out. Yeah, and do you see you got me falling in more times than I can get out, out. Down in the deep of my mind, I call for you and you're always inside. Down in the deep of my mind, how long do I got to keep you, to keep you? Down in the deep of my mind, I call for you and you're always inside. Down in the deep of my mind, trying so hard not to keep you, to keep you. Trying so hard not to keep you, to keep you. How long do I got to keep you, to keep you?
Ok, tutaj ostatnie czternaście sztuk e, tych róż. Zobaczymy, co tam ciekawego z tego poleci. Walenty. E, I tak, otwórzmy, albo nie. Przejdźmy sobie w sumie do pod-, podsumowania tego całego dropu. E, do końca eventu zostały nam trzy dni, bo event kończy się czternastego lutego. Mamy teraz aktualnie jedenasty. E, Przez ten cały event udało mi się uzbierać coś około sześciuset róż, nie wliczając w to czekolad. No i tutaj macie drop z około właśnie sześciuset róż. To jest trzynaście pudełek z Walentym, trzy fasolki Zen, dwadzieścia trzy skrzynie na odłamki, no i sześć bodzi. Otwórzmy teraz sobie te skrzynie na odłamki. Zobaczmy, czy coś nam w ogóle z tego ciekawego poleci. Same księgi. Z księgi pomoc smoka, jakieś walnięcie, Bogo, purpura, berserk, atmosfera, no i o, jedno czerwone ostrze. No to um, co event taki bardzo średni, czy się opłacało to wszystko zbierać? Nie wiem w sumie. Leżało, to się zbierało. No i co ja mogę więcej wam powiedzieć? No, kiedyś jak leciały te szkaty Amora, no to było mm, znacznie lepiej. Teraz dodali tylko te same róże, no i to jest mega słabe, bo nawet przy takiej ilości otwarć, wiem, że to było mało, bo pewnie niektórzy otwierali więcej tego, ale no, przy takiej ilości otwarć sześć bodzi, trzy fasolki, Lipa straszna. Dobra. To by było na tyle w tym odcinku. Napiszcie, jak tam wam się podobał event dwa tysiące dwudziesty pierwszy walentynkowy. Ja się z wami żegnam. Jeżeli odcinek wam się podobał, możecie zostawić łapkę w górę. No i co, do zobaczenia w kolejnych odcinkach z gry Metin dwa.